Witajcie, moje zbłąkane owieczki, które jeszcze nie wiedzą, jaki film przyjdzie im obejrzeć. Jeśli tu trafiliście, zapewne jesteście jednymi z wielu spragnionych dalszych przygód Sory i Shiro. Co? Nie jesteście? To nic, zostańcie z nami, będziemy się dobrze bawić. Znaczy, ja będę. Ale ci, którzy należą do fanów No Game No Life, na pewno zadają sobie teraz dwa pytania. Pierwsze, dlaczego mam nie chcieć, aby powstał drugi sezon? Przecież to takie fajne anime. I drugie, czy mogą oglądać to wideo? Nie chcę sobie zrobić spoilerów. Na pytanie pierwsze odpowiedź stanowi ten materiał. Co do drugiego, to spokojna głowa. Możecie śmiało oglądać. Spoilery są obecne.
Co? Skoro spoilery są obecne, to dlaczego mówisz, że można oglądać ten film?
Z trzech powodów. Po pierwsze, nie za bardzo jest co spoilerować. Po drugie, manga nigdy nie dogoni nowelki. I w końcu po trzecie, jeśli jeszcze nie sięgnęliście po książkę, to nigdy się nie dowiecie, co było dalej, bo drugi sezon No Game No Life prawdopodobnie nigdy nie powstanie.
E tam, kiedyś powstanie, nadal na niego czekam.
Zapraszam was na materiał, którego może nie chcieliście oglądać, ale który z całą pewnością potrzebujecie obejrzeć. W ramach małego przypomnienia, bohaterami opowieści są Sora i Shiro, rodzeństwo no-life'ów, które pewnego dnia zostaje przyzwane do innego świata. Świata, gdzie wszystkie spory są rozstrzygane przy użyciu gier, od darmowej kanapki zacząwszy, na przesunięciu granic państwa i losie jego mieszkańców skończywszy. Dzięki wysokiej inteligencji Shiro i umiejętnościom kanciarskim Sory, dwójka szybko zdobywa władzę nad krajem ludzi, tu zwanych Imanitami, i rzuca wyzwanie pozostałym nacjom. Pierwszą z nich jest kraj zwierzołaków, który po przegranej potyczce z rodzeństwem wchodzi w unię z państwem Imanitów. Tak z grubsza wygląda pierwszy sezon anime, pokrywający 3 tomy nowelki. Omówię teraz pokrótce dalsze wydarzenia. Po wygranej ze zwierzołakami do Sory i Shiro przybywa Plum. Plum jest dampirem, czyli coś jakby wampirem, ale nie ograniczającym się tylko do krwi, zupełnie jak inny sławny półwampir, if you know what I mean. Okazuje się, że dampirom i syrenom grozi zagłada. Przez długi czas krwiopijcy żyli w symbiozie z syrenami, ale od czasu, gdy ich przywódczyni Lyra zapadła w sen, te nie respektują paktu, przez co oba gatunki znalazły się na skraju wymarcia. Jedyna nadzieja w tym, że ktoś obudzi władczynię syren, a ta zaprowadzi porządek. Aby obudzić Lyrę, trzeba zdobyć jej serce. Używając magii Plum, nasza ekipa przenika do snu syreny, który przypomina grę Virtual Reality Visual Novel i zaczyna zaloty. Ostateczne efekty są zerowe, więc rodzeństwo zmienia strategię i w poszukiwaniu informacji udaje się do biblioteki w Avantheim, czyli miejscu, gdzie żyją flugele.
Na miejscu brat i siostra poznają przywódczynię aniołków Azirel i biorą udział w grze z innymi flugelami, by ostatecznie dostać się do biblioteki. Po obudzeniu władczyni, syreny, dampiry i flugele dołączają do Unii. Tak wygląda tom 4 i 5. Szósty to wydarzenia, które mają miejsce w filmie kinowym No Game No Life Zero. Od siebie dodam, że jest to najlepszy tomik. Perfekcja. Woluminy 7 i 8 to gra z bogami. Przedstawicielka bogów tworzy ogromną planszę do gry, długą na setki kilometrów. Każdy z graczy otrzymuje 10 kości, z których każda reprezentuje 1/10 czasu, jaki przeżył, a po każdym oddanym rzucie traci się jedną kość. Innymi słowy, uczestnicy stają się coraz młodsi. Do tego wszyscy gracze zostają pozbawieni wspomnień na temat tego, co wydarzyło się na 24 godziny przed grą. Wszyscy, oprócz zdrajcy, który również bierze udział w grze. Ostatecznie rodzeństwu nie udaje się wygrać, ale widząc ich determinację, bogini Horou dołącza do ekipy Sory i Shiro. Taki zarys opowieści wygląda całkiem, całkiem. Dlaczego zatem mówię, że nie chcę, aby powstał drugi sezon? Widzicie, w tomach od 1 do 3, a w szczególności w dwóch pierwszych, było zdecydowanie więcej treści. Treści, nie tekstu. Tak samo twierdzę, że tomiki od 1 do 3 oraz 6 są najlepszymi pod względem fabuły. Tymczasem dalsze przygody to w dużej mierze lanie wody. Z tomu na tom jest coraz więcej wody, a coraz mniej esencji. To nie tak, że kompletnie bym nie chciał zobaczyć dalszych przygód rodzeństwa na ekranie, bo tomy 4 i 5 były całkiem fajne. Znajdowały się w nich materiał na odcinek plażowy, wizyta w stolicy Syren, próba bardzo wrednego oszustwa ze strony jednej z postaci drugoplanowych i najważniejsze – gra w podniebnego berka w Avantheim. Oj, ile ja bym dał, żeby zobaczyć to na ekranie, jak Sora i Shiro uciekają przed flugelami. Piękne to było. No i ta scena, kiedy Azirel chciała oddać bierkę rasy w zamian za majtki Jibril. <laughs> Rżałem pół godziny po tym. No ale problem w tym, że tego materiału jest zwyczajnie za mało. Wystarczyłoby tego na 4, może 5 odcinków. Teraz niektórzy powiedzą, przecież mamy jeszcze omówione tomy 7 i 8, więc mamy dość historii na dalsze epizody, prawda? Nieprawda. Rzeczone woluminy 7 i 8 mają kolejno 260 i 225 stron, ale całą ich zawartość bez trudu dałoby się upchnąć na 50-60 stronach. Dałoby się upchnąć, nie streścić. Wypada zatem zapytać, co znajduje się na pozostałych 400 stronach? Odpowiedź brzmi: rak, wrzód i gnój.
Owe dwa tomy to przede wszystkim dialogi, luźne rozmowy między postaciami, które nie tylko nic nie wnoszą do fabuły, ale potrafią mocno wkurzyć. Są to bowiem w 90% dygresje, które albo można by umieścić w dowolnym dziele literackim znajdującym się na murze pod blokiem, albo znaleźć w darknecie, na forum dla pedofilów. Tak, dobrze usłyszeliście. Ogólnie jest tu zatrzęsienie motywów seksualizacji małych dziewczynek. Nie wierzycie? Bardzo proszę, tom 7, strona 155. Shiro wylicza optymalny wiek kobiety dla Sory, głównie na podstawie aspektów wizualno-seksualnych. Ten wiek to 12 lat. Co, myślicie, że to jest jechanie po bandzie? E tam. Tom 8, strona 198. Cytuję. Całe 42 dni zastanawiałem się, jaki raj kryje się w tym zagłębieniu między pośladkami. Nie mogłem przez to spać. W tym fragmencie Sora wypowiada się o bogini, która ma aparycję 10-letniego dziecka. A właśnie, Sora. Sora, Sora, Sora. Pamiętacie tego charakternego, charyzmatycznego i wyrachowanego kanciarza, który zdobył królestwo Ekli? Zapomnijcie o nim. Oto nadchodzi nowy Sora. Sora, który jest wulgarnym chamem, ordynarnym kutasem, który nie ma szacunku dla nikogo, za to obraża i znieważa każdego, kto znajdzie się w jego polu widzenia. Dzieje się tak ile razy tylko gość otworzy usta. Tak, Sora bardzo się zmienił. Zaczątki tego było widać już w tomie 5, gdzie osiemnastolatek zdobył serce władczyni Syren, śląc jej bluzgi, wyzwiska i znieważając tak, że aż odłożyłem książkę, bo tak odrażające to było. Ale to był tylko przedsmak tego, co miało nastąpić. Tom 7 zaczyna się od tego, że Sora znieważa swoją przeciwniczkę. Nie robi tego, aby wyprowadzić swojego oponenta z równowagi i tym samym zdobyć przewagę. Po prostu ją werbalnie opluwa, chcąc zaznaczyć swoją wyższość nad nią. Ile razy gość otworzy usta, tyle razy z gracją plebskiego gbura albo kogoś obrazi, albo seksualizuje małe dziewczynki. No okej, ale nawet gdyby pominąć te pożałowania godne dialogi, pozostaje jeszcze sama akcja, no nie? No właśnie nie. W tych książkach nic się nie dzieje. Kompletnie nic. Sora, Shiro i Stefu podróżują sobie przez pola planszy, zasypując nas wcześniej wspomnianymi dialogami. Ewentualnie czasem przeskoczymy do innych bohaterów, którzy raczą nas niemal równie dennymi rozmowami. A potencjał był. Gra, w której jest zdrajca, w której musisz kombinować, manipulować swoim wiekiem i ilością kości, które rzucasz. Kompletnie to pominięto. Oto fragment książki, który opisuje tę mechanikę. Tak prezentuje się zestawienie liczby posiadanych kości oraz tymczasowego wieku. Sora 24 kości, 43,2 roku. Shiro 2 kości, 2,2 roku. Stefu 1 kość, 1,8 roku.
Powodem, dla którego Shiro i Steph zdecydowały się zostać malutkimi dziewczynkami, nie była oczywiście kwestia zdobycia przez Sorę prawka na Harley'a. Po prostu gdy stawały się mniejsze, potrzebowały mniej jedzenia. Kiedy poruszali się na piechotę, najważniejsza była wytrzymałość każdego z nich, dlatego wtedy rozdzielali kości porówno. Steph miała tylko jedną kość, a Shiro aż dwie z prostego powodu. Inaczej, gdyby ktoś poradził sobie z zadaniem Shiro, liczba jej kości spadłaby do zera. Udało im się dotrzeć tak daleko właśnie dzięki temu, że rozdzielali pomiędzy siebie posiadane sześciany tak, aby jak najlepiej dostosować się do okoliczności. Jest to jeden z najdłuższych fragmentów z opisem gry, a wszystkie można policzyć na palcach jednej ręki. Dlaczego praktycznie wcale nie wykorzystano tego motywu? Pytam się, dlaczego? Sami widzicie, jakie on możliwości oferuje, a go nie wykorzystano praktycznie wcale. Ta książka była tak zła, że pod koniec chciałem ją rzucić w diabły, ale ostatnie 5 stron to tak niesamowite zwroty akcji, że siadłem. Nagle okazuje się, że Klami i Phil zdradzili Sorę i Shiro. I to nie w grze, tylko na arenie politycznej. Mało wam? Kolejna zdrada, tym razem ze strony Plum. Wszyscy zdradzili Sorę. Chwila. Wszyscy? Kogoś tu brakuje. No nie. Nie mówcie, że... Święty Tezuko na wózku widłowym. To właśnie powiedziałem. Pojedynek z Jibril to będzie najpamiętniejsza walka w historii pamiętnych walk. Nie zważając, jak zły był siódmy tomik, sięgnąłem po ósmy. I to był błąd. Zacznijmy od wcześniej wymienionych zdrad. Jak Sora i Shiro sobie z nimi poradzili? Oni je przewidzieli. Tak, przewidzieli i odpowiednio się na nie przygotowali. Ale co to znaczy przygotowali? Co oni właściwie zrobili? Nie wiem. Tu nic nie jest wyjaśnione. Rodzeństwo jedynie przesyła zdrajcom list, w którym opisuje, że wszystkie ich knowania spełzły na niczym. Nie muszę chyba mówić, że jego treść znieważa adresatów. Całość zajmuje 4 strony. Na tym kończy się temat zdrad. No ale jest jeszcze pojedynek z Jibril. I tu książka mnie spoliczkowała. Rodzeństwo pojedynkuje się z Flugelką poprzez ponowną symulację Wielkiej Wojny, którą widzieliśmy w filmie kinowym No Game No Life. Nie wadziło mi to, w jaki sposób bohaterowie wygrali, bo zamiast walczyć, zostali rolnikami i wygrali na płaszczyźnie ekonomicznej. To jest w porządku. Boli mnie to, jaki był tego wydźwięk. Nagle jest nam artykułowane, że Riku i Szwi to kretyni. Debile, którzy zamiast walczyć, powinni byli uprawiać kalarepę. Tak, tak właśnie to odebrałem. Najwspanialszy tom No Game No Life, który przeczytałem kilkukrotnie, tak dobry był, zostaje opluty przez jego twórcę, a bohaterowie, którzy są pod każdym względem lepsi od Sory i Shiro, zostają zmieszani z błotem.
Pozostaje jeszcze zakończenie. Rodzeństwo nie dociera do mety, ale bogini do nich dołącza. Dlaczego? Po co? A po co pytasz? Jaki to ma sens? Takie pytania mogą co najwyżej wzbudzać śmiech. Żeby nie było, cytuję w tym miejscu książkę. Bogini dołącza do rodzeństwa, bo autor tak chciał. A co na to Sora i Shiro? Wszystko poszło zgodnie z naszym planem. Serio? Jeśli dotrwaliście aż do tego momentu, to zakładam, że część z was pomyślała, że jestem zwykłym hejterem, który po prostu chce napsuć krwi fanom. Ale nie jestem. Byłem wielkim fanem No Game No Life. Pragnąłem, by powstał drugi sezon. Ale później przeczytałem książki, a mój zapał zniknął. Nie chcę mówić, że kolejna adaptacja nigdy nie nastąpi. Byłbym przeszczęśliwy, gdyby wyszła seria OAV adaptująca tomy 4 i 5, nawet jeśli miałaby tylko 3-4 odcinki. Ale na pełnoprawny sezon nie macie co liczyć. Ktoś powie, przestań, nie jest tak źle. Odpowiem mu, zgadza się. Jest znacznie gorzej. Teraz podsumuję, dlaczego nie wierzę, że No Game No Life 2 kiedykolwiek wyjdzie. Po pierwsze, fabularnie jest po prostu zbyt ubogo. Po drugie, jest zbyt dużo scen i dialogów z seksualizacją małych dziewczynek. Po trzecie, ostatni tom No Game No Life sprzedał się, o ironio, bardzo dobrze. Dodatkowa reklama jest zbędna. Po czwarte, ostatni tomik nowelki wyszedł 3 lata temu. Opowieść praktycznie nie powstaje. I po piąte, No Game No Life było oskarżone o plagiat, chodzi o rysunki, przez co studia animacji na pewno będą jeszcze bardziej niechętnie patrzeć na nie. Kończąc, cieszcie się. Cieszcie się, że zekranizowano tomy 1, 2, 3 i 6, czyli wszystko, co najlepsze w tej opowieści było. Dzięki temu macie wyłącznie ciepłe wspomnienia z Sorą i Shiro. Ja przeczytałem książki i żałuję. Żałuję, bo świat i bohaterowie, których kochałem, zmienili się w coś, czym szczerze gardzę. A nie chciałem, żeby tak się stało.